Pi, pi, pi. Dobra. Będziemy czytać Biegnąca z wilkami dla tych kobietek, które chciałyby ją przeczytać, ale nie mają czasu. Ja sama ją czytam dość długo, bo to jest gruba książka, ale warto. Nic więcej nie powiem. Archetyp dzikiej kobiety w mitach i legendach. Next, next, next. Komar ugryzł. Komar ugryzł. Nie powiem gdzie. Dobra. Słowo wstępne. Wszystkie jesteśmy przepełnione tęsknotą za dzikością. Nie ma na nią żadnego kulturowego antidotum. Nauczono nas wstydzić się takich pragnień. Zapuszczałyśmy długie włosy, by zasłonić nimi swoje uczucia, ale cień dzikiej kobiety wciąż za nami podąża, dniem i nocą. Nieważne, gdzie jesteśmy, ten cień ma odmienne cztery łapy. Cztery łapy, cztery łapy. Pies kudłaty. Wprowadzenie. Śpiewanie nad kośćmi. Dzikie zwierzęta i dzika kobieta to zagrożone gatunki. Z upływem czasu obserwujemy, jak naturalne instynkty kobiety są coraz bardziej tłumione, odkrywane, oddzielane od niej murem. Długo źle je traktowano. Podobnie jak przyrodę, dzikie zwierzęta i dziewicze ziemia. Od kilku tysięcy lat, kiedy tylko traciłyśmy czujność, naszą instynktowną, pierwotną naturę zsyłano na wygnanie do najnędzniejszych obszarów psychiki.